Witamy dzisiejszego wieczoru.
Witamy, witamy.
Dobry wieczór Państwu.
Wita Was Team Ryszarda, mówi Łysy.
DuDuL.
I Katsu.
I jak zapewne zauważyliście, zmieniliśmy się. Nasze podejście jest dużo bardziej wyluzowane.
Jesteśmy spokojni.
Jesteśmy spokojni.
Stać nas
A także z nowych rzeczy mamy nową stronę. Jest bardzo spokojna, bardzo ładna.
Proszę. Wyrafinowana.
w pokojowych kolorach.
Tak. Za chwilę oprowadzimy Was po tej stronie, ale najpierw wypijmy jej zdrowie.
Wszyscy. Wypijamy.
Mówiliśmy coś o koncie, zanim zaczęliśmy nagrywać, ale trudno. Nic złego się nie stało. Nikt nie umrze, przynajmniej nie na raka.
Najwyżej napiszemy trochę o tym. A więc, Uyzy,
Dobrze. Więc obiecana strona.
pokaż.
Obiecywaliśmy ją już dawno temu, ale w końcu jest.
I tak byście czekali.
Tak jak nasza egzekucja Shikamaru z 2009.
Tak, ale doczekaliście się.
Po 2 latach dostaliście.
Dostaliście, co chcieliście.
I się cieszyliście.
Zacznijmy w takim razie od strony głównej. Jak widzicie, prosty i przejrzysty layout z rysiem na czele, który pokazuje, tak, to ty.
Wygląda tak samo.
Masz iść na siłownię.
Wzywam ciebie.
Mamy tutaj różne przednie panele. Mamy tutaj newsy.
Dobrze, że nie używa środkowego palca.
Mamy tutaj profil, aktualnie Katsu. Mamy tu nawigację. Mamy nawet shoutbox. Na shoutboxie możecie sobie rozmawiać.
Jedno... Krzyczeć dosłownie.
Mamy reklamę, którą możecie odwiedzać, jeżeli chcecie nas wspierać. Mamy także statystyki.
Pamiętajcie, że jedno konto daje wam możliwość krzyczenia na shoutboxie, pisania na forum i komentowania newsów.
Tak.
A to są cytaty.
Tu są nasze cytaty.
Jeden będzie dodany, ponieważ Uyzy się zgodził.
Tak, dodam swój cytat. Lecz jeszcze nie teraz. Jeszcze nie ma premiery. Zacznijmy od przydatnych rzeczy. To jest, jak widzicie, strona główna. Klikając w ten guzik, znajdziecie nasze odcinki. Są tu najważniejsze odcinki dla naszej ekipy.
Są to odcinki nasze i tylko nasze.
Tak, nasze i tylko nasze. Jak widzicie, mamy tutaj M jak Ryszard. Naruto. Każdy filmik opatrzony jest krótkim opisem. W tym przypadku Ryszard postanawia wziąć na klatę ciężar, który zabił już niejednego.
Pasuje ten opis.
Macie tutaj także wszystkie inne filmiki naszej serii, a także bonusy, tak jak na przykład DuDuL na Tokyo Game Show 2010.
Który to najprawdopodobniej będzie ostatnim game show w Tokio na resztę czasu w Japonii.
Dlatego też cieszę się, że tam byłem.
Ale nie smućmy się. Mamy tu także forum.
Mamy tutaj pyszne drinki.
Nowe forum.
Tak, wiem co sobie myślicie. Będzie to już trzecie nowe forum. Ale nie martwcie się. Poprzez layout podobny do tego, który jest teraz, nikt nawet nie zauważy, że jest nowe. Stare forum będzie przekierowaniem do naszej strony. Przykro mi, jeżeli mieliście tam jakieś ważne prace. No jeżeli mieliście... No dobra, nie jest mi to tak przykro, ale możecie ewentualnie skopiować je Na to forum.
To nas to nie obchodzi. A dostaniecie ostrzeżenie.
Tak.
Nie ma co się przejmować. Najprawdopodobniej mają je na swoim komputerze, więc po prostu dadzą wklejenie tych prac.
Ale ich nie stać na komputery. Siedzą w kafejkach.
Cóż, przejdźmy do następnych opcji.
Na szczęście.
Macie tutaj guzik ekipa.
Jeszcze nie do końca skończona. Bo niestety awatarów nie ma.
Ale już jest.
Wciśnij jeszcze raz.
Ten drink jest naprawdę dobry. Cieszę się, że go zakupiłem.
Tak, ten drink jest bardzo dobry. Nazywa się Long Island Iced Tea. Z kawałkiem cytryny.
Katsu, internet ci zamula. O, jest.
A niech to cholera.
Coś się zepsuło z obrazkami, ale wszystko będzie naprawione do premiery. Macie tutaj krótkie info o nas. Tak, to to samo.
To samo info.
Tak, to jest to samo info, które kiedyś czytaliście, ale myślę...
Ale przeczytajcie jeszcze raz.
Tak, przeczytajcie jeszcze raz, jest to bardzo ciekawa lektura. Macie tutaj komentarze, które są bezpośrednio związane z waszym profilem. Także każdy, kto będzie mnie wkurwiał, może dostać permanentnego bana, nawet na stronę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni.
Bez wspomnienia o nim w regulaminie. O, jakie piękne emotikonki tam na dole, o tu poniżej.
Tak, tak.
O tak.
Nowe, świeże.
Zauważcie, mamy tutaj...
Emotikonki. Szukałem ich długo i są piękne.
Tak, tak.
Niektóre nawet nie wiem, co przedstawiają. Na przykład ten zielony. W drugi rząd.
A i teraz dodatkowo bonus.
O, ten tutaj.
Jeżeli myślicie, że wasze zdanie się liczy, macie tutaj nawet ocenę. Możecie ocenić ten news. Ja ocenę ten artykuł jako świetny, ponieważ jest bardzo fajny.
Ja bym powiedział, że jest mój i dlatego jest bardzo fajny.
Niestety, komp Katsu bardzo zamula i z tego powodu będzie trzeba teraz...
Jak zawsze.
O!
Cofnąć, czy weszło.
Proszę bardzo. Dobrze, nieważne.
Czytało.
Mamy tu jeszcze inne rzeczy. Mamy tu kontakt.
Narzekają sukinsyny, chociaż siedzą u mnie kurwa całymi dniami.
Katsu, bądź wyrafinowany, proszę.
W tej posiadłości nie ma miejsca na chamstwo.
Jest to moja posiadłość, chciałbym przypomnieć.
Przejdźmy do następnego działu.
Tak tylko napominając.
Jest to dział kontakt. Teraz, jeżeli będziecie mieli jakieś osobiste prośby i pytania, macie tutaj możliwość wysłania maila. Nasz oficjalny mail to rysiu@mjakryszard.pl, gdzie Ryszard będzie otrzymał osobiście wasze wiadomości, chociaż być może niezbyt osobiście na nie odpowiadał. Macie także tutaj linki do naszego YouTube'a,
Rysiu ma ważniejsze rzeczy do roboty. Jak na przykład
Dobry wieczór Państwu, nazywam
Przywitał się z wami.
a także do Facebook.
jeżdżenie po świecie, roznoszenie dzieciom prezentów.
Każdy, kto dodaje nas na Facebook i na YouTubie, bezpośrednio wspiera naszą akcję i ma od nas bezpośrednie podziękowania.
Naprawdę?
Nie. Cóż, mamy tutaj także też regulamin, który nie pamiętam gdzie jest.
Co jeszcze można powiedzieć? Na czerwono jest podkreślony.
O, w nawigacji jest regulamin. Każdy, kto będzie się rejestrował, musi go zaakceptować. Czasem słyszę, Łysy, myślisz, że wszyscy muszą robić tak jak ty, ale nie.
Spokojnie.
Tak jest, to nasza strona i będą nasze zasady. Macie tutaj 15 podpunktów, ale regulamin może ulec zmianie. Ważne, żeby każdy przeczytał go bardzo dokładnie, ponieważ 3 ostrzeżenia dają zakaz pisania na shoutboxie, 4 ostrzeżenia to ban. Musicie więc bardzo się starać. Ostrzeżenia?
Jedno ostrzeżenie to prześladowanie przez Łysego, a tego nie chcecie.
Tak. Każdy, kto ma chociażby jedno ostrzeżenie, jest przeze mnie baczniej pilnowany. A kto jest przeze mnie baczniej pilnowany, szybko znajduje się na liście 4 ostrzeżeń.
Pamiętajcie, że możecie też dodawać własne artykuły, linki czy newsy.
Tak, jest to za to punkt, lecz wszystko musi zostać zatwierdzone przez Łysego, DuDuLa lub Katsu. Ponieważ jednak nie sądzę, żeby wam się to...
Czemu wymieniają mnie na końcu?
Nie sądzę, żeby wam się to udało. Co mówiłeś? <laughs>
Jest to nieistotne.
Nie sądzę, żeby wam się udało wejść, ale jeżeli już wam się uda wejść na główną z jakimś artykułem, dostaniecie 10 punktów.
Dostaniecie 10 punktów.
A pamiętajcie, punkty to rangi. Nie będzie...
A rangi to wasz epenis, który powiększa się z każdą ilością punktów.
Tak, który powiększa się. Wyobraźcie sobie, że macie swojego penisa.
A e-penis
Jest bardzo mały, bo jesteście bardzo do dupy.
Panie również.
zasilany punktami.
Tak, macie bardzo słabego penisa. A teraz jesteście na naszej stronie i możecie go sobie zasilić. Bez żadnego kupowania, bez SMS-ów, to nie jest nasza klasa. Wszystko zależy od was i waszej inwencji. Cóż, to chyba wszystko.
Co tu jeszcze mamy? A, jeszcze tak, jeszcze mamy dział linki,
I opcja adminów, do których tylko my mamy dostęp.
Tak, mamy linki.
na których będą ciekawe strony według nas. Takie jak strona ReY'a, który jest z Animedotu, który pomagał mi w stworzeniu tej strony.
Tak, ReY ma od nas bardzo duże podziękowania.
Podziękowania.
Nie znam go, ale uważam, że jest bardzo dobrym kolesiem. Zrobił dla nas tę piękną stronę i ma aż jedne odwiedziny dzięki naszemu linkowi.
Jeżeli się...
Każde odwiedziny osobiście dziękują ReY'owi, także naprawdę liczymy na waszą pomoc.
ReY, jeżeli cię spotkamy z całą ekipą, zapraszamy na piwo.
Są także linki do YouTube'a. Jest tutaj link do YouTube'a DuDuLa, jeżeli chcecie go śledzić. Do YouTube'a mojego, jeżeli odważycie się śledzić.
Którego już śledzi. Ale już śledzicie.
I do YouTube'a Katsu, na którym prawie nic nie ma. Jest także YouTube Pirampa Team.
Trzeba było powiedzieć, jeśli was on cokolwiek obchodzi.
Cóż, jeśli wam was cokolwiek obchodzi.
W sensie ten YouTube.
Nie pogrążaj się w rozpaczy.
Jest też YouTube Pirampa Team, którego nie mam pojęcia czym jest. A także niekrytego krytyka, którego wielu z nas może znać. Haskiego StarCrafta, który daje nam replaye, oraz Psy StarCrafta, który jest doskonały. Cóż, co tu jest jeszcze? Wydaje mi się, że to wszystko. To jest Shoutbox.
Już był o shoutboxie.
Wygląda na to, że Psy StarCraft
Dobrze.
Można
zainspirował ten spokojny, dystyngowany wieczór.
Tak, myślę, że tak. Dziękujemy Psy StarCraftowi, mimo że nie umie mówić po polsku.
jeszcze historię Ryśka możemy...
A, jest także historia Ryśka, którą być może znacie, ale jeżeli nie, zapoznajcie się z nią. Jest to bardzo smutna nowela, którą napisałem konsultując się z jego życiorysem.
Albo nim samym.
Jak na nowelę zasługuje na Nobla.
Tak. No cóż, pozostaje nam tylko życzyć wam wesołych świąt i od DuDuLa osobiste życzenia może.
Już. Czekajcie dalej. Na cokolwiek.
Katsu.
Pachnącej choinki, a także ładnych paczek z prezentami, które i tak rozpieprzycie jak nic.
Oraz,
Ale to nieistotne, bo najważniejsze są prezenty. Nie żadne uczucia, nie żadna rodzina. Prezenty.
A ja...
cóż, dla niektórych życzyłbym też miłości.
Tak.
Może znajdziecie je pod choinką.
A ja dokładam się do tych życzeń, a także życzę wam osobiście masy, rzeźby i siły. Rysiu dołącza się do tych życzeń i pozdrawia was. Dziękujemy za uwagę, mówił Team Ryszard.
Bez odbioru, DuDuL.
Katsu.
I Łysy.